Jest.
E, siema, e, tutaj dla naszego widza, e, który już się drugi raz upominał o jak ustawić zegarek e, w Toyocie. E, przynajmniej to jest Toyota E jedenaście po lifcie, czyli to jest druga wersja z tymi kocimi oczami. Tak, czyli to jest E jedenaście, e, tak, bo wcześniej była ta jejowa tak Celica, miała zdjątka.
Ten bardzo ładny guścik. Było.
Możesz pokazać tutaj deskę, wszystko jak to wygląda, to jest cup, cup holderek, a mamy radio, ale jeszcze nie podłączone.
Chwilowo nie mamy radia, ale... A.
E, tutaj e, tak, tak, jest to wszystko.
Proszę. Tak, jest kierownica.
A zegary są te same, wszystko jest to samo, trochę znaczki się pozmieniały.
Ostrość. Tak. Taki jest błyszczący znaczek, a nie ma takiego namalowanego na kierownicy.
Tak, taki jest tam znaczek.
Tak.
Mhm.
Proszę. O, jest welurek tutaj z boczku.
Odstający.
Są szybki w prądzie.
Tak, ale słuchajcie, chodziło tutaj jak ustawić. To jest radio oryginalne, które tutaj nie działa i słuchajcie, i to jest taka sprawa, nie?
Zegarek.
Że tu jest komputer pokładowy, e, który tutaj ma ustawienia, wiadomo, jakieś średnie zużycie, spalanie, bla bla bla.
Tak, wszystko.
I jak tutaj ustawić godzinę, nie? Wchodzicie w modę,
Od razu wychodzi wam clock tu o.
w modę, guzik modę, naciskacie, teraz tu miga, proszę pokaż, że miga. I tutaj strzałką do góry, pokaż na zegarek, ustawiacie godzinę. Godzina jest która? Nie pamiętam.
Nie wiem, która, ale wydaje mi się, że coś koło dziewiętnastej.
Dajmy na to, że jest godzina dwudziesta.
Tak. O, jest dwudziesta.
Ustawiamy tu, dwudziesta. Teraz tak, dajemy znowu tutaj z boczku strzałką. Agusia, tu pokaż proszę.
Z boczku strzałką?
Naciskam strzałkę, miga, druga cyferka, czyli ta prawa strzałka, proszę pokaż znowu.
O. Minuty. Tak.
I znowu strzałką do góry ustawiam minuty.
Do góry to będą...
I teraz ustawiam minuty, a też to będzie mniej minut, no wiadomo, ale słuchaj, ustawiam minuty.
Tak, ale w górę. Ale można dać w dół strzałkę. O.
Dajmy na to, przytrzymam, to będą lecieć.
Lecą.
Le Proszę pokaż na wskaźnik.
Adrian przytrzymuje. Tu lecą.
Tak, że będą lecieć. I na przykład ustawiamy godzinę o dwudziestą. I teraz tak, żeby tą godzinę ustawić, no to wchodzimy w tripa. Tutaj pokaż paluszkiem.
Jest pokazane.
Naciskam trip i przechodzi już w komputer pokładowy i jest godzina dwudziesta ustawiona i siedem stopni. I to jest cały, jeszcze raz, modę,
Modę. Kloczek.
miga kloczek, do góry guziczkiem, pokaż proszę, ustawiamy
Bądź w dół, w zależności jest pokazane od razu.
godziny, w boczek przekładamy i są minuty i zatwierdzamy na przykład trybkiem i dziękuję.
O. Strzałka w boczek. I ustawiamy minutki. Tripem.
I to już jest ustawione.
I wszystko nam pokazuje, co i jak trzeba.
I wszystko nam pokazuje. A oczywiście, żeby wyłączyć na przykład ten komputer pokładowy, nie, nie każdy lubi, żeby on był, no to na przykład sobie można włączyć na radyjko i on znika i go nie ma. A jak chcemy tyk, tripek, to tu są wskazania. Oczywiście teraz jest akumulator był odłączony, to jest zresetowane wskazania.
Tak. Żeby nikt się nie zastanawiał, dlaczego my tutaj nic nie mamy pokazane.
No i to jest tyle. Oczywiście radio nie jest podłączone, bo to jest oryginalne radio. My tutaj mamy wyjście, proszę pokaż, na, na inne radio. E, inne kabelki i tutaj nie jest e, podłączone.
Kable też mamy fajne i wstyd pokazać. <laughs> A, klimka jest, klimka działa.
Także tyle, także tak, także tak to po prostu funkcjonuje. Jest to bardzo łatwe ustawienie, chociaż czasem może być no, no trochę tam mylące.
Bardzo łatwe.
Jeszcze jest tutaj kilka ustawień, bo na przykład można ustawić sobie yy, ustawienia. Yy, o właśnie, tutaj było. Litry na sto, pokaż komputer.
No jest, pokazano.
Litry na sto kilometrów. Yy, poczekaj. A teraz, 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 nie wiem, czy to był ten. Yy, o, M P G, mile per gallon, kilometry per, per litr.
M. Czyli? A,
Wiadomo, że kilometry na litr. I można tak i dalej. Tutaj robimy tego tripa. Także jest tutaj jeszcze kilka ustawień.
jeszcze wszystkiego nie rozpracowaliśmy raczej.
No, to jest średnie zużycie, którego nie ma. Na kilometry, średnia prędkość yy, i tyle. No. I jeszcze można tam poustawiać sobie, czy chcemy w galonach yy, zmienić ustawienie.
Tak.
No, ale jakby ktoś się pytał, ale zegarek to jest naprawdę banalna sprawa.
A, że my w Ameryce.
To było niby takie pseudo kiedyś ustawienie, że to mogła być nawigacja, bo tu jest road i tutaj wyświetlało tam y, takie strzałki. W lewo skręć, w prawo skręć, te sprawy.
A, Pierwszy, jedna z pierwszych nawigacji.
Tak, to była taka podstawowa, taka podstawowa nawigacja, nie?
Elegancko. Ale jest zegareczek, jest tutaj wszystko.
No, ale poza tym to... Tak, ale poza tym ustawienie zegarka jest banalne, także naciska się modę, góra, lewo, prawo i, i później na tripa się wchodzi i dziękuję.
I lecimy z koksem. Tak.
No, także możesz wyjaśnić.
No ogólnie wszystko pięknie działa. Jaki mamy modelik? Toyota Corolla E jedenaście jeden sześć.
Mhm. Mhm.
Benzynka bez gazu.
Mhm.
Ile koników?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia.
Katalogowo.
Pięciobiegowa skrzynia biegów.
Niestety, niestety to nie jest yy, G sześć.
G sześć.
Wspaniała Toyota.
Niestety.
Jezus Maria, sześć biegów. Wspaniałe, wspaniałe auto.
Tak, czasem na trasę to tego brakuje. Tak.
Chyba słyszycie? Uuu, ale wchodzi.
Jest moc. Wchodzi jak należy.
No.
Tutaj jest nieoryginalne radio, tak dołożone było.
No, dołożone, bo tutaj wcześniej było albo zmieniarka y, kaset, albo C D, y, czy coś takiego, albo był schowek i ktoś tutaj...
Tutaj od początku. Albo schowek był. Tak jak mieliśmy w poprzedniej.
Tak, i ktoś tu sobie zrobił po prostu, um, przerobił na audio, spoko.
Tak. Tak dosłownie w wleci.
Audio też tu wleci.
Niedługo wleci.
Przebieg dwieście,
Przebieg. Gdzie jest przebieg?
dwieście siedemnaście tysięcy.
Widać? Widać.
Widać chyba. No, fajna czcionka, wszystko fajnie działa.
Piękne podświetlenie.
Elektryczne lusterka, sześć głośników.
Jest lustereczko.
Tak, wszystko działa.
Kuku.
Klima chłodzi, bo już mi zimno w nogach, w nogi mi zimno.
<laughs> Mamy włączone podświetlenie deski, czy nie mamy i nie będzie widzieć?
Naprawdę.
Nie będzie widać.
Podświetlenie deski? Nie, nie będzie widać, że jest zielone.
Nie będzie widać, ale jest ładne, zielone.
Że jest zielone.
Tak wszystko wie, wszystko buczy, huczy jak należy.
Tak. Wszystko gra. I gitara.
Ten sam.
No i tyle. Będą następne pytanie, to też nagramy. No to, to nie jest skomplikowany system, no. Ten tutaj radiowy, no.
Nie jest.
Dla, dla mnie jako dla kobiety zawsze były zbyt skomplikowane.
Wcześniej, wcześniej tutaj w E jedenaście, co miałem tutaj, yy, zjechałem jak cylika, to tutaj było normalnie radio, nie było żadnego komputera, niczego, nie?
Tak. Nie było.
Później w, po lifcie wprowadzili takie pseudo radio, to się wielu ludziom nie podobało.
Komputer. W sumie się nawet nie dziwię.
Wiadomo, bo, bo to było zwykłe analogowe radio tutaj z kasetą i te sprawy i, i, i to nie było fajne. No ale no, no Boże, no teraz to ja żałuję, bo w sumie mogłem mieć to zwykłe radio i też włączyłbym sobie tylko radio, gałeczkę, przekręcił głos ten, nie wiem, czy to faktycznie nie zrobię tego, żeby to było oryginalne jak było.
Tylko co my wtedy tutaj na dole wsadzimy?
No nie wiem. A choćby marchewkę zasadzimy. <laughs> No kurwa, no co, no bez sensu. No ogólnie wszystko jest welurowe. Fotele są piękne, tak.
O, mogę pokazać tutaj z tyłu kanapę. A, delikatny nieporządek, ale wszystko tak w welurcie.
Fotele, wszystko jest, tak, tak. Fotele jest wszystko piękne, welurowe. Wszystko jest w welurze, wszystko jest fajne, wygodne. Tu jest regulacja świateł, w tamtej bordowej też mieliśmy jedenaście przed liftem. dziewięćdziesiąty ósmy rok to było, czy dziewięćdziesiąty dziewiąty? Nie pamiętam.
Dziewiąty.
No, a to jest dwa tysiące, chyba jeden albo dwa tysiące.
Tak.
No i, i jo, tu jest regulacja światełek jeszcze standardowo. Ogólnie piękne autko.
Welurek.
Tu jest, yy, tu jest ładny sprzęcik, bo tu jest auto, szybka moja, szybka pasażera, blokada zamka, blokada otwierania szyb przez pasażera.
Tak.
Szyby chodzą, auto działa, wszystko działa.
Wszystko działa.
E, centralny, centralny, wyżej.
Też ja? A, tutaj.
Zamyka się, otwiera, to jest sterowanie lusterkami. Lusterka są elektryczne, lewo, prawo.
Tak.
No co tu więcej powiedzieć. Jedyny minus, szkoda. Szkoda, że one się nie składają jak w Japonii. W wielu autach, że naciskasz guzik i plik, nie?
Szkoda, że się same nie składają.
To byłoby super przydatne.
Tak. I jeszcze co jedyne, tutaj taki minus, taka wada, że sama się tutaj boczek się odklejał.
Minus, no to jest ich wada.
O, tutaj tak troszkę trzeba go wepchnąć mocniej. Się nadda, się wsadzi.
<laughs>
I pasuje, tak? No jest czy nie jest?
No właśnie.
No. Do tego jeszcze tutaj przy lusterkach głośniczki.
Tweetery, tak zwane.
Tweetery po jednej i po drugiej stronie mamy.
Po drugiej stronie oczywiście, no.
O, tu widać. Z tyłu mamy jeszcze głośniki na...
Tak jest. Tam są w półce, tak z boku, po boczku.
No, pokazałabym, ale, ale i takich nie będzie widać, bo ja ich nawet nie widzę.
Czyli jak ja liczę, dwa głośniki w drzwiach, czyli jeden, drugi, z tyłu dwa to jest cztery i dwa tweetery to jest sześć głośników.
Tak. Sześć głośniczków.
Sześć głośniczków, no, no i okej.
I jak to zazwyczaj, w, przynajmniej w tych starszych Toyotach, bo nie wiem teraz jak w nowym nie mamy porównania, to jak dla mnie zestaw nagłośniający jest po prostu mega.
No, no.
Jest kozak, pięknie brzmi i no, to jest po prostu poezja. To jest poezja, jakie tutaj basy, że nawet tutaj w tym modelu akurat co mamy, to nawet nie potrzebujemy żadnej skrzyni basowej, bo tak łupie, że, że po prostu bajka.
To jest po prostu wytłumienie.
Jest, jest mocno.
Jest mega wytłumienie w tych japońskich autach, także była też takie auto jak Avensis i tej poprzedniej generacji i ona miała właśnie taki system potrójny i tam właśnie Japończyk, projektant się chwalił, że to jak w filharmonii słychać i w ogóle, że miał taki zamysł, żeby to tak grało, nie?
Jest.
Żeby to było tak pięknie i w ogóle. No i tak, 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 tak.
Jeżeli tam tak gra, to ja w to uwierzę, bo w tym gra po prostu, no, no bajeczka, jest po prostu bajunia i nie będziemy tutaj mówić, że nie.
No, no i to, o, już bardziej widać zegary na zielono, ale no.
Bardziej. Adu, a w porównaniu do poprzedniego modelu, to jakie są znaczące zmiany? Do tej bordowej, co mieliśmy.
Milion zmian jest. Jest yy,
Ale nie chodzi o wygląd, no bo wygląd no to wiadomo.
wygląd jest yy, lepsze światła z przodu.
Lepszy.
Lepsze światła są po prostu zdecydowanie w nocy lepiej widać na tych kloszach. Yy, są halogeny, bo tam nie mieliśmy halogenów. Yy, przede wszystkim, ale są, yy, właśnie są jeszcze halogeny. Przede wszystkim yy, jest większe wnętrze. Tego tak nie widać, ale są, fotele są fantastyczne, super wygodne.
Tak. Tak, to prawda.
E, tam był taki zwykły materiał, tu jest welur, tu się czu, czuje człowiek tak bardzo wygodnie. Wnętrze jest ciemne, tam mieliśmy jasne.
Tak.
E, cztery są tarcze, tam były z tyłu bębny. Tutaj mamy z przodu y, i tarcze, i z tyłu tarcze.
Były.
Y, silnik jest mocniejszy, bo jest jeden sześć na, na rozrządzie łańcuchu, nie na pasku.
Jest mocniejszy.
I ma sto dziesięć koni, tam było z osiemdziesiąt. E, także jest regulacja kierownicy, są elektryczne lusterka, jest wszystko, są elektryczne szyby, tam były na korbki, jest masa rzeczy, które tu są lepsze.
Co? Tutaj, o, mamy podsufitkę jasną.
Także e, tak, i tu jeszcze jest o, pyk, lustereczko jest, wizjer, wizjer, kierowca też ma wizjer, też działa wizjer, wszystko działa, tak.
Hmm. Siema. Tak, żeby kierowca też mógł sobie popatrzeć, co i jak.
E, także jest bardzo dużo zmian, jest auto ogólnie niby takie samo, a wydaje się większe, wygodniejsze, szybsze, bezpieczniejsze.
Zupełnie inne. Tak.
Lepiej się hamuje, lepiej się przyspiesza. Jest, jest po prostu tysiąc zmian. Jest po prostu mega wygodne na długie trasy, mimo że to jest kompakt. Bagażnik jest ten sam, nic się tam nie, nie, nie zwiększył, no, na kanapie są to samo, ale jest inne, jest welur, są inne kanapy, zupełnie się inaczej to odczuwa.
Mhm. Tak, tył jest, tył jest cały czas tak, taki sam. Tak. Jeżeli chodzi o mnie jako kobietę kierowcę, która no, ja jeżdżę bardzo sporadycznie, ze względu na to, że tutaj no, do pracy i nie do pracy używam e, po prostu na co dzień roweru. E, w każdym bądź razie, jakie ja na przykład zauważyłam zmiany z kobiecego punktu widzenia.
Mhm.
Oprócz samego faktycznie wyglądu, to auto jest o wiele jest szersze, jest bardziej wygodne, jest bardziej zwrotne, zupełnie inaczej odczuwa się.
Zrywne, zrywne mega, nie?
Tak, tak, jest mega zrywne, no ale wiadomo, bo to jest mocniejszy silnik, ma wyższy moment obrotowy.
No, mega zrywne. Tak.
Oprócz tego e, zupełnie inaczej działa sprzęgło, e, bo, bo no w sumie no, no jest inaczej.
Mhm. Tak, trochę tak.
Jest inaczej, czy, czy jest lepiej, czy...
No jest inaczej.
No kurczę, no wciska się jedzie, zmienia się biegi, no, no, no popierdziela to. Ej, gaz też delikatnie się normalnie gazu naciśnie, to, to, to auto po prostu rwie, od razu boksuje.
Tak, to od razu można, można, brakuje tu szóstego biegu tylko.
Mhm, mhm.
Dajesz szóstkę i po prostu muskasz. Muskasz ten gaz, tylko delikatnie.
Tak, tak, tak.
A tam w naszej poprzedniej to musieliśmy, tam był jeden trzy benzynka, jeden trzy benzynka i tam trzeba było naprawdę, kurde, ten gaz dusić.
Był. O Jezu.
Dusić, żeby bieg macha. A tutaj wbijasz piątkę, tu brakuje tylko szóstego biegu.
Delikatnie i po prostu leci.
Tu brakuje tego szóstego biegu, nie?
Tak, tylko szóstego biegu, tak.
I wtedy fruniesz, fruniesz tym, tylko jak jechaliśmy właśnie z Polski do Holandii, nie, to tylko, ja tylko, ja tylko, ja tylko smyrałem, ty smyrałaś i on tam, I on normalnie ciągnął, normalnie od dołu.
Frunie się. Delikatnie. O jest, to, to auto po prostu samo ciągnie, ono chce jeździć, ono chce być jeżdżone. On się bardzo denerwuje, kiedy y, za długo stoi w jednym miejscu.
Ta Toyoty nie mogą stać, bo one nie są do tego przeznaczone. One po prostu niszczeją, one się psują. Faktycznie, to jest, to jest takie sprawdzone. Nie mogą stać, tak samo jak hybrydy, te hybrydy Toyoty, te baterie.
Tak.
Jak duże, jak dwa trzy miesiące stoi, koniec, po, po samochodzie.
No ale wiesz, a z drugiej strony to...
Nie, nie ma tego, wiesz? To Toyota musi jeździć, ona chce jeździć. Tyle, wiesz, a no to tak tyle powiem, nie? To jest takie dziwne, nie? Bo sobie myślisz, no auto postawię sobie na dwa miesiące, później wracam, odpalam jakby nigdy nic. Nieprawda. <laughs> Nieprawda.
No spoko, to ją to odpalisz, tylko pytanie, czy ona będzie chciała tak bardzo jeździć, bo ona ma na ciebie, ona jest sfochowana.
No. Jakiś takie, jakaś ma taką duszę, jakiś ten, ten samochód, nie?
Jak kobieta, ona nie. Ma.
Coś, coś ma w sobie, dzi-, dziwne to jest.
Ma i też jest wiele rzeczy, gdzie... Kurczę, to jest drugie auto, w którym się spotykam, że, że faktycznie ta, te samochody mają duszę i one dają do zrozumienia, że coś im nie pasuje.
No.
Coś im naprawdę leży, one chcą być zauważone, chcą, żeby się nimi zaopiekować.
Coś im nie leży. Albo nie leży.
Nawet pamiętam, jechaliśmy <laughs> do... Jak myśmy ją kupili, pojechaliśmy do, do serwisu Toyoty w Polsce.
Ha, od razu się kontrolka zapaliła.
E, tak, byliśmy...
Check engine.
<laughs> tak, byliśmy chyba w połowie drogi do, do serwisu Check Engine.
Problem. Problem.
Nie, i o co chodzi? O co chodzi?
Z na zło. <laughs> Kurwa, nie, co najmniej.
Ta na złom. I już jej się nie spodobało coś i ona ogólnie była...
Bo jakiś gościu już tam kłamał, że ona ma z tyłu sztywną belkę.
Tak, tak, to już w ogóle kłamał, że ma sztywną belkę.
<laughs> A przecież wiadomo, że ma wielowahacz, bo... A w ogóle i te auta jeździły w W R C, no to to jest po prostu szok, nie?
Wiadomo.
W R C.
Tak.
Carlos Sainz chyba, jak pamiętam, jeździł tymi Toyotami, Celiki jeździły, to było fantastyczne, także no to są super auta, tylko trzeba...
Ojej. Są naprawdę wytrzymałe, tylko wymagają tego, żeby o nie dbać, żeby się one troszczyć.
E, tylko... Tylko nie można do nich podejść po prostu po chamsku, trzeba to zrozumieć, trzeba to ogarnąć, kurde no.
Trzeba czasem przyjść, porozmawiać, pogłaskać.
To nie jest tak, tak. Przeprosić się, przeprosić się, jak z kotem, to jest jak z kotem.
Tak, trzeba. Jak to? <laughs> O, pa, Japonia i koty.
Te, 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 te są jak z kotem.
Aj, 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 aj.
Później trzy tygodnie płaczesz.
<laughs> I czy tego nie przepraszasz?
No a jak nie? Ja, ja ma, a ja mało razy przepraszałem tak swoje koty?
A nawet i dłużej.
Człowiek. Ile ja razy tam coś spieprzyłem, to później to normalnie ja na paluszkach biegałem z boku.
Tak.
Nie, naprawdę, Aga. To się tak kobiety nie szanuje, jak na przykład przepraszasz kota. Nie, poważnie ci mówię, no naprawdę, naprawdę patrzę ci w tych oczach i normalnie i ty już wiesz, że ty już masz przerąbane.
No, samo po...
Wiesz, że on już ci nie przyjdzie, nie siądzie, nic ci nie zrobi.
Uważaj, żebym ja za chwilę tak na ciebie nie spojrzała i się przez trzy tygodnie do ciebie nie odezwała.
<laughs> O, to było straszne.
<laughs>
<laughs> Ale mówię, tak jest.
Tak, ale po, pomijając wszystko, to naprawdę te auta są mm, są autami bardzo atencyjnymi, wystarczy nawet czasem do nich przyjść, jeżeli się nimi nie jeździ, przyjść, pogłaskać, po prostu postać, popatrzeć, dotknąć maski i one już są zadowolone, no bo, bo są, są zauważalne, jesteśmy.
Tak. Tak, i, i kochamy, i kochamy te fotele, one są tak wygodne, ta pozycja tutaj przez tysiąc kilometrów.
Są.
Nie bolała dupa, nie bolały plecy, plecy.
Nie, nie.
Aga, pamiętasz, ile jeździliśmy? I nawet w tamtej, gdzie był zwykły materiał, a tutaj mamy welur, te fotele są sto razy wygodniejsze niż mieliśmy w Bordowej, w tej E jedenaście przed liftem.
Są.
Natomiast tu jest, Boże, tak wygodnie, że, że ja bym po prostu tu leżał, tu autopilota włączył i żeby to sobie jechało.
Tak.
Nie? To jest tak wygodne, to jest tak wygodne wszystko. I, i podłokietnik, najważniejsza sprawa, słuchajcie, musi być podłokietnik w każdym aucie, bo, bo tu się trzyma, tu jest fajnie, tu jest wygodnie, nie? I, i w tamtej było, i w tej jest, oczywiście, o, tu jest tam napakowane i mówię, płyty i te sprawy.
Kuku.
Słuchajcie, no to jest, to jest, to jest mega. To jest mega, to jest wszystko mega.
No, pewnie. Agnieszka jak jechała nią w trasę, to jakoś nigdy z podłokietnika nie korzystała, ale jest potrzebny.
Ale nie, nawet końcem, nawet końcem łokcia tutaj, wiesz, zależy, no wiesz, masz, masz, masz krótszą rączkę, nie?
Nie wiem. Ja jestem za niska.
No ale wiesz, no jakbyś miała dłuższą, to tu, o, tu, tu, czy, o, ja się tutaj normalnie łokciem, zobacz, podpieram bez problemu, nie?
No to się opierasz.
Ktoś powyżej, ktoś powyżej metra siedemdziesięciu nie ma żadnego problemu, nie?
Hek. No nie ma.
Żeby tu się ogarnąć, także...
No nie ma, ja jestem niska, ale zadowolona. A po co ja będę taka wysoka?
Oczywiście, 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 patrz, popielniczka czyściutka, nigdy nie używana.
O! Nigdy nie używana.
Oczywiście tu ją się, o, tak wyciąga, zobacz, nigdy nie używana.
Oj. Piękna, błyszcząca świeżynka.
Piękna, czyściutka.
Jeszcze pachnąca. Ale czemu nie mamy zapalniczki?
Zapalniczka jest tutaj w tym schowku.
A, czy nie mamy?
No, bo, bo tutaj używaliśmy podłączenia do nawigacji, no.
No okej. A, tak. A wszystko działa, wszystko buczy.
Także cup holdery, to, to jest genialne, to życie ratuje.
Tak, to są najlepsze.
Te dwa tutaj, te dwa tu.
E, no jakby to tak, um, tutaj tak boczkiem um, wsadzić, to um, um, nie będzie reklamy. Nie, nie ma reklamy.
Tak, tak, tutaj wszystko się mieści.
O, patrzcie.
Wszystko się mieści.
O, i nawet się jak będzie na boki, nic się nie wylewa.
Nie, wszystko to jest najlepsze na trasę, to jest najlepsze, to jest cup holder.
Tak, to jest cudowne.
Dobra, no to poza tym, poza tym tyle, nie?
Ostrość. O.
No, no to co?
Poza tym wszystko gra, buczy, jest idealne.
E, życzymy wszystkim wesołych świąt, pozdrawiamy pana, który chciał zobaczyć, jak się ustawia zegarek e, w tym autku.
Tak. Miejmy nadzieję, że dzięki nam teraz pan będzie mógł sobie sprawdzić i ustawić tak, jak mu pasuje i zapamięta. A jak coś, to wróci do naszego filmu.
A jak nie, to nagramy następny i, i będziemy reagować na wszystko.
Następny. Odpowiadamy, tak, odpowiadamy na różne pytania dotyczące samochodów i rowerów.
I życzymy wam wszystkim wesołych świąt, zajebistych świąt, spokojnych świąt w tym gównie, które się dzieje w ogóle.
Tak.
I nie przejmujcie się tymi brakiem podróży, tego wszystkiego, bo to, słuchajcie, wszystko wróci, wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze, się nadda.
Wszystko nadrobimy. Nad...
Wszystko się nadda.
<laughs>
Pozdrawiamy majstra, wiadomo, pozdrawiamy dużo youtuberów, bo, bo wielu oglądamy, także pozdrawiamy też majstra, wie który, <laughs> który majster.
Pozdrawiamy. Gdzie? <laughs> Majster jest tylko jeden. <laughs>
I majster jest tylko jeden, no i generalnie będzie dobrze. I pamiętajcie, że y, jakbyście tam też, Dominika pozdrawiamy, jakbyście myśleli, że yy, jest źle, to pamiętajcie, wszystko się ułoży.
Tak, wszystko się ułoży.
Wszystko się ułoży, wszystko się nadda, wszystko się da.
Tak.
Nie denerwujcie się, nie stresujcie się. Będzie zajebiście, będzie dobrze.
Będzie. Także będzie.
Jeszcze będzie pięknie, jeszcze będzie pięknie. Będzie.
Jeszcze raz, zdrowych, pogodnych, wesołych świąt Wielkich Nocy.
Spokojnych, przede wszystkim spokojnie, nie denerwujcie się, nie kłóćcie się, yy, nie, nie, nic sobie brzydkiego nie mówcie, nie, nie wypominajcie, nie denerwujcie się przez tą sytuację, nie, w ogóle, w ogóle.
Uśmiechniętych. Bo święta nie są od tego, żeby sobie cokolwiek wypominać, ani każdy inny dzień.
Nie denerwujcie się, starajcie się, starajcie się spokojnie, cieszcie się z wolnego, cieszcie się z tego żurku, z jajeczka, z baranka słodkiego, się główkę, główkę się odgryzało <laughs> z cukru.
Nie ma potrzeby. Tak. A jutro? Tak, jest. A jutro? Życzymy wam, żeby wam pogoda dopisała, żebyście mogli się wiadrami wody polewać.
Tak, żeby pogoda odpisała, a jak nie, to idź na rower, na trening, jeźdźcie, róbcie coś, róbcie coś, ludzie, naprawdę nie narzekajcie.
Nie ma.
Możecie pić piwo w trakcie, alkohol, wszystko, ale coś róbcie, ale coś róbcie, żebyście po prostu nie, nie było stagnacji, nie było stagnacji.
Róbcie. Byle do przodu.
No, no to ja mówię, bye!
Trzymajcie się ciepło i do następnego filmu. Dzięki bardzo.
Yo, yo!
Pa, pa!